Cześć, z tej strony Konrad, jestem właśnie w Neapolu i wyruszam w tej chwili pieszo na dwie najniebezpieczniejsze dzielnice tego miasta, czyli Scampia i Secondigliano. Zaczynamy. Głównym celem dzisiejszej wyprawy jest dzielnica Scampia i budynki Żagle, czyli Velle di Scampia. Kilka słów historii. W latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych wybudowano to osiedle składające się bodajże z siedmiu budynków. To były ogromne, długie budynki na około dwieście metrów, czternaście pięter wysokości, z dziwnymi połączeniami, jeżeli chodzi o klatki schodowe. To miało na celu stworzenie takiej wspólnoty, kooperacji, w, jeżeli chodzi o mieszkańców. No ale nie wyszło to tak, jak planowano. No przede wszystkim ten projekt nie był pełny. Nie stworzono infrastruktury komunikacyjnej, szkolnej, jakichś punktów usługowych. Szybko to wykorzystała mafia i tak naprawdę stworzyła sobie tam taki ogromny supermarket na skalę europejską, jeżeli chodzi o handel substancjami zakazanymi. Była to też arena różnych wojen pomiędzy klanami mafijnymi. No, krew lała się strumieniami. Często też na tym cierpieli po prostu zwykli mieszkańcy, czasami też drobni kurierzy. Po latach dwutysięcznych były nawet takie miesiące, gdzie ponad siedemdziesiąt osób zginęło. Czasami były to też takie egzekucje wręcz pokazowe, gdzie jakiś główny boss mordował kogoś, żeby inni byli posłuszni. No po prostu straszne sceny. Normalni ludzie po sąsiedzku żyli tak naprawdę z mafią. Od dwa tysiące szesnastego roku te budynki są burzone. Zostały jeszcze dwa, także to jest jedyna okazja, żeby zobaczyć je na żywo. Ta część e, turystyczna jest bardzo atrakcyjna. Jest wyjątkowa, kolorowa, e, bardzo urozmaicona. Także myślę, że naprawdę ma wiele do zaoferowania. Te wąskie uliczki e, z ogromną ilością kafejek, jakichś punktów usługowych, tak jak tu nawet widać za mną, e, miejsc kultu Maradony, który tutaj widać, że jest po prostu najważniejszą postacią w mieście. No, takie rzeczy nadają klimat właśnie miastu. Nie jest ono takie bezimienne.
Jest gorąco, także żeby się nie spalić na karku, to mam tutaj takie zabezpieczenia swojego patentu. Ledwie trzy i pół kilometra od pierwszego punktu, ale na i nic na razie nie zapowiada, <laughs> że będzie się działo coś złego. A no, troszkę napisów jest na, na murach, ale generalnie, generalnie w całym Neapolu nie jest zbyt czysto i jest taki smaczek, jest taki smaczek, no, miasta, w którym dużo się dzieje. Tak bym to ujął. Ale nikt za mną nie idzie, generalnie ciężko tutaj swobodnie rozmawiać o tym temacie, a mianowicie o tematach mafijnych, bo wystarczy tylko słowo i tutaj ludzie są sparaliżowani strachem, jeżeli się o tym mówi. Dlatego też nie chcę ich za bardzo stresować. Okej, nie wiem, co się stało, nie widzę się. Okej, dobrze, jest okej. W Neapolu wiele motocykli i samochodów jest zarejestrowanych w Polsce. Jak się dowiedziałem, to dlatego, ponieważ daje to bardzo dużą oszczędność, jeżeli chodzi o O C, które tutaj jest wielokrotnie droższe niż u nas. Pierwszy, pierwszy punkt wyprawy to jest ulica Nuovo del Campo. W dwa tysiące siedemnastym roku na Nuovo del Campo było głośne morderstwo jednego z mężczyzn powiązanych z mafią. Jest to miejsce, które jest symbolem ścierających się wpływów różnych, różnych grup mafijnych. To jest niesamowite, że przeszedłem no, kilkaset metrów tak naprawdę od tych miejsc turystycznych i już czuję, że wchodzę w miejsca mniej turystyczne. Są tutaj restauracje i tak dalej, ale już takie bardziej lokalne. No powiem szczerze, że dzielnica pustoszeje. Jestem coraz bliżej. I jeżdżą praktycznie tylko samochody, nie ma żadnych pieszych. Zobaczcie sami.
Idzie jakiś gostek za mną, ale mam nadzieję, że to turysta. Jest przystanek Via Nueva del Campo. Jest przede mną, także można powiedzieć, że już punkt zaliczyłem. No nie będzie tego widać z kamerki sportowej, ale tu jest przepiękny widok. Via Nueva del Campo, tak to wygląda. Trattoria Calazioni da Papa. To sobie ustawiłem w G P S-ie. I działa. Co to jest? Jakieś winko ktoś sobie zostawił. Nieźle. A przede mną bodajże Wezuwiusz. To tam na horyzoncie. Ja powiem szczerze, że już sam nie wiem. Przede mną idzie taki chłop, który wcześniej szedł za mną. Gdy ja udawałem, że zmieniam stronę ulicy i przechodzę przez przejście dla pieszych, to on też zmienił, tylko że na innym przejściu. A teraz z kolei idzie przede mną, znowu po tej samej stronie co ja, ale to chyba tylko taki przypadek. Pięknie, ale widoki, ale widoki. Jaki most. Nad miastem wręcz. Taka autostrada nad miastem. A tutaj cmentarz. Teraz idę na ulicę Montefaito i powoli zdejmuję chyba moje nakrycie głowy, bo mogę wyglądać nie tutejszo. No i wykrakałem, już mnie zaczepili jacyś ziomkowie. Tacy niby pracownicy firmy, ale, ale <laughs> coś za bardzo zagadywał jeden z nich do mnie, także musiałem zdjąć czapkę, troszkę się wtupić, wtopić tłum.
Jak na razie w żadnym wypadku nie czuję się jakoś mało komfortowo, a już jestem w połowie dzielnicy. Normalnie sobie żyją ludzie w porównaniu na przykład do Skid Row albo do nawet siódmej mili czy ósmej, ósmej mili, która jest mniej niebezpieczna. To jest tu naprawdę spoko. Właśnie wchodzę w Monte Faito. To jest właśnie ta uliczka. Ta ulica, która była na liście najniebezpieczniejszych, to była Comunale Cupa dell'Arco. I właśnie w nią teraz wchodzę. Właśnie jechało czarne, czarne Ferrari. Od razu czuję się bezpiecznie. Zauważyłem taki plac targowy, także sobie wejdziemy na niego. Za dużo tu nie było. Pewnie już się skończył targ. No właśnie teraz chodzę po Piazza Giuseppe Zanardelli. To tam jest troszkę osób, nie mogę nagrać szyldu, ale może sobie wejdę w jedną z bram. Za to. Teraz skręcamy w prawo w Cupa dell'Arco. To jest ta uliczka, którą chciałem odwiedzić, kolejna na liście. No powiem wam, że adrenalina się podnosi, bo niedługo będę na dzielnicy Scampia.
No, taką kawkę to ja rozumiem. Teraz idę na ulicę Arcangelo, Arcangelo Ghisleri. No i tu już jest taka uliczka, tu już jest taka uliczka nieciekawa, nakręcę ją. Teraz jest niefajnie, bo jestem na patelni praktycznie, na takim placu, a zwykle one są niezabezpieczone. Taka kapliczka. Tutaj jest ta ulica Arcangelo Ghisleri, zaraz w nią wejdę. A zaraz za nią e, są te słynne, słynne żagle. Ten budynek Scampi, którego, który wyburzono. E, za chwilkę na rondzie będę skręcał w lewo. E, I tak jakby szedł od końca całego tego kompleksu e, budynków żagli. Budynki żagle znane, znane z serialu Gomorra Netflix. Mini Urbex. Tu widzę jakiś wjazd do garażu. Ten garaż jest otwarty. Tam normalnie parkują auta, także nie będę przeszkadzał. No i dochodzimy do słynnych żagli. Wejdziemy sobie może na teres, zobaczymy, czy się uda. Kurczę, ja już myślałem, że jest wszystko zburzone, a tu się okazuje, że jeszcze jeden żagiel został. Niesamowite, że mi się udało jeszcze spotkać go. Zaraz sobie obczaimy całość. Tak to wygląda dookoła. Piazza Ciro Esposito. No i wchodzimy, a tutaj widzę, że w najlepsze trwa rozbiórka. Dalej na horyzoncie Wezuwiusz. No i słynne żagle tutaj. Przed nami jeden, drugi. Zaraz koło oburzonego żagla powstaje nowy budynek. Restart Scampia. Pewnie coś takiego tu powstanie. Kolejny ikoniczny widok. Przejdę, to jeszcze nagram. O, w ten sposób.
Jestem na Via Antonia Labriola. Tu jest już plac budowy. I tutaj kolejny żagiel. No i rozbiórka pełną parą. Kolejny widok na jeden z budynków. Tam w ogóle są jakieś spalone samochody. Rozbite. W ogóle cytrynki sobie rosną na drzewie. Piękne. A tutaj życie zamarło. Jedynie buldożery. Tutaj widać jakieś konkretne mieszkanie było. O, ładne okna. Jestem niesamowicie szczęśliwy, że udało mi się zobaczyć te budynki, e, ponieważ jestem w ostatniej chwili. Tam działają już buldożery i tak naprawdę no, za kilka miesięcy już tego w ogóle nie będzie. Także kolejny raz, kolejny raz w ostatniej chwili zwiedzam takie miejsce. Kurde, tu normalnie można wejść. Jest klateczka schodowa. Tam co prawda posterunek policji. Krata z sprężyn łóżka. A tu po prawej już stosunkowo nowe budynki. Tutaj zakaz wstępu. Tu widać, że był jakiś pożar. Klateczka schodowa została usunięta, żeby nikt nie wchodził.
Zastanawia mnie, dlaczego na dolnych kondygnacjach jest tyle śmieci. Jest to takie załadowane. Nie wiem, czy tutaj przenoszono wszystkie szpargały. Tutaj nie będzie wyglądać to zbyt dobrze na tej kamerce, no ale tak wygląda całe osiedle. Ja jestem w tej chwili tutaj. Tutaj jest taka kapliczka naprzeciwko żagla. Podejrzewam, że związana z poległymi na tych ulicach. Tu tylko sobie pójdziemy kawałek schodami. No ale tu już klatki schodowej nie ma, żeby wejść. Dobra, udało mi się znaleźć wejście. Także eksploracja.
Wejdę troszkę tutaj. Wydawało mi się, że widzę tam e, jakiś, jakiś samochód e, z sygnałami świetlnymi. E, no i odszedłem stamtąd, ale minęło już trochę czasu. Dlatego wrócę się tam jeszcze raz. Zobaczę, co to za samochód. No to skradamy się. Skradanka. Co tam się dzieje z tej mowczanki? Jest tam, jest tam jakiś samochód. Nie będę kombinował. Jest tam jakiś samochód z kogutem. I... No i chyba nawet ma drzwi otwarte. Także nie wchodzimy tam. Tutaj na mapach jest jakiś park, ale szczerze mówiąc wygląda on jak park w Czarnobylu, bo jest tak opanowany przez naturę, że nie wiem, czy tam w ogóle jak, jakoś się da wejść. Ten napis mnie zaciekawił. Okej, wychodzę ze Scampii, z żagli, z osiedla żagli i kieruję się w stronę Starego Miasta. No ale czeka mnie przeprawa przez całą dzielnicę Scampia, pewnie też Secondigliano. Także jeszcze się nie cieszę, że tym bardziej, że dwóch Włochów na skuterze takich serialowych mnie wyprzedziło.
Teraz wracając, będę szedł zachodnią częścią dzielnicy Secondigliano. Okej, będąc na tych pięknych schodach z widokiem na piękne widoki, e, robimy zakończenie. trzydzieści kilometrów już przeszedłem, zostało mi jeszcze z cztery, także grubo ponad trzy dyszki dzisiaj pękły. I te trzydzieści kilometrów przeszedłem praktycznie w siedemdziesięciu procentach przez Secondigliano i Scampie. Jest teraz osiemnasta, wyszedłem około dwunastej, także lekko pięć godzin spędziłem w tych dzielnicach. No i podsumowując, obawiałem się tutaj w ogóle przychodzić, ponieważ wpisując w Google do czatu G P T, e, rozmawiając z ludźmi, również mieszkańcami Neapolu, rodowitymi Neapolitańczykami, bo akurat e, z takimi znajomymi e, rozmawiałem długo, długo przy, przed przyjazdem tutaj, właśnie którzy pochodzą z, te, z tego miasta, ale nie mieszkają na Scampi. Wszyscy, wszystkie media i ludzie odradzają, żeby tu przyjeżdżać. W czacie jest napisane, że bez znajomości w lokalnym świecie nie ma tutaj e, co szukać. I szczerze mówiąc, po takim straszeniu, e, no właśnie spodziewałem się, że tutaj są strzelaniny na ulicach, cały czas będzie mnie ktoś zaczepiał, no po prostu, że będzie tu bardzo problematycznie. Ale szczerze mówiąc, no chodząc tutaj przez pięć godzin, gdyby tak było, no to pewnie, pewnie bym tego spaceru nie kontynuował, tylko wrócił, wrócił sobie w bezpieczniejsze miejsce. Ale tu pragnę, no oczywiście nie zdementować, bo jest to na pewno bardzo niebezpieczna dzielnica i nie polecam. No ale z drugiej strony troszkę ten stereotyp przełamuje, ponieważ yy, było tutaj całkiem spokojnie. Praktycznie w każdej tej dzielnicy było mnóstwo kafejek, jakichś miejsc, gdzie mogłem sobie spokojnie zjeść, wypić kawę. Ludzie byli pomocni, mimo tego, że nie rozmawiali w języku angielskim w większości, to starali się mnie zrozumieć, jakoś mi pomóc, jakoś doradzić, także super. E, zaczepek praktycznie w ogóle nie było, tam raz jakiś chłopaczek z okna gwizdał do mnie, no ale to się oddaliłem szybko. Poza... Siedząc na tych schodach, a jest chyba ich trzysta albo pięćset, e, przysiadł się, przysiadł się do mnie chłop. Taki młody chłopaczek z pizzą.
E, no bardzo dziwne, byłem tylko ja na tych schodach i on. Także ewidentnie coś chciał, tak, ale po prostu poszedłem dalej, nie e, kusząc, nie kusząc losu. I tak myślę, że zawsze powinno się robić w takich miejscach. Generalnie zawsze tak robię i, i nigdy nie mam żadnych problemów. No ale to też jest, to też jest e, bardzo cenna rada. E, ja już poczułem się tak bezpiecznie, e, ale jestem dalej w tej dzielnicy Scampia i w takich miejscach nie można się zatrzymywać. Trzeba cały czas być w ruchu, zanim ktokolwiek e, coś wymyśli, coś rozkmini, ktoś cię zaobserwuje. Także wracając, także wracając do zakończenia. Nie jest tutaj aż tak strasznie, jak ludzie to przedstawiają. Natomiast oczywiście trzeba uważać, jest to miejsce pełne biedy. I na pewno jeżeli się los kusi, no to można, można mieć problemy. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnej wyprawie. Hejka!